Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem kolejne targi HYPEMARKET w Gdańsku. Pokażę wam fajne rzeczy, wystawców prywatnych, moje stoisko, jakieś fajne marki. Lecimy. Dobra, jesteśmy w samym sercu targów.
Zmienić. O, tutaj mamy popularnych ludzi, nagrywaj najwięcej popularnych ludzi.
O!
Żeby wiesz, automatycznie generować więcej wyświetleń.
Tutaj najlepszy fotograf i fotograf influencerów.
Dokładnie tak. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
Tutaj Instagram, dajcie mi follow.
Miło was zobaczyć. Dawajcie mi follow.
Żeby było, bo w 10 za chwilę ci wbije, prawda? I będzie link swipe up, więc klasa. Dzięki szefie.
Miłego chodzenia, dzięki.
Oj, teraz się wejdź do koszyka, zacznij na nim jeść.
Dobra, więc... Nie, no takie się... Dobra, więc co, mamy tutaj piękny HYPEMARKET. Chyba idziemy tutaj po boku, pokażemy jakieś ciekawe rzeczy. Przyszedłem tutaj raz, było okej. Co ciekawe to jest to, że teraz na HYPEMARKEcie nie masz tak dużo ludzi, jak było. Więc tam mamy jakieś prywatne marki. Co jest bardzo fajne, to są takie te kosze, co robili. Tu macie filmik mój, jak się wywaliłem niestety. No i takiej dobrej grawitacji nie mam. Dobra. A, to jest Nowciaxa, co nie chyba? Margo ten? Pokażę na kamerze. Na kamerze. Więc wiesz, to jest clickbait.
Pokaż, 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 pokaż tutaj, wiesz, kamerować.
Fajnie, fajnie. Nawet był ten, nawet był wcześniej tramwaj Balik na tym. Idziemy dalej. Co ciekawego, jest jakiś retro. Te marki jakieś w tym roku są takie sobie. Dobra. To vintage. To nie mój klimat niestety vintage'owy.
Ej, ale film, który ja nakręciłam, miał najwięcej wyświetleń na jego kanale.
Te Manile?
Hahaha,
Tak.
Ja...
no jeszcze siostrę musisz pokazać.
Kameraman. Idziemy dalej. Tu są jakieś te stoliki. Marki, marki. Teraz wchodzimy na strefę tych wystawców takich normalnych. Tam jakieś parki mają.
No to możesz pokazać swoim odbiorcom swoje stanowisko.
No właśnie tak, dobry pomysł. Więc tu jest całe moje stoisko, nasze w sumie stoisko N-Hype. Mamy cały czas robioną lemoniadę, więc jeżeli ktoś był na High Markecie, musi pamiętać, że lemoniada od N-Hype jest najlepsza, robiona fresh made. Tutaj tata jest najlepszy barista. Dodatkowo mamy wlepki, mamy cukierki dla każdego. No i co wziąłem, to jest bardzo ważne, to są te parki właśnie, dwie gabloty z najlepszymi parami z N-Hype. No właśnie, jeżeli ktoś nie kupuje, to jest link do N-Hype. Ja najlepsze pary wziąłem fragmenty, wziąłem Off-White Dunki, czwórki Offa, Uniony, Lemony, najlepsze dunki, które mam też. Czwórki, Fire Red, Cool Grey, Taupy i Slides, co nie?
I drugą częścią tej gabloty są to Jordany. Więc zaczynamy od Travisy, Trophy Room, Soulfly, Union, cały pak czwórek, OG, OG Off-White, dodatkowo mam Mocha, Obsidian, Smoke Grey i Foamy. Wszystkie pary sobie na Instagramie, jak i na stronie internetowej. Troszeczkę stoiska pokazałem, lecimy dalej. Tutaj możesz pokazać też punkt skupu. Lecimy dalej. Zobaczcie, co jest. Lecimy dalej. Kleję. Purple 2.0. Jaka cena?
1-4.
O, też chłopaki mają. Mogę? Mogę na chwilkę? Też chłopaki mają cywilisty, które też mam na moim tym, na mojej gablocie. I to jest fajne, to jest to, że pod wpływem dotyku, pod ciepła zmieniam kolor. I też macie tego TikToka, co z kolegą robiłem, jak zmieniam kolory. Lecimy dalej. Fajne stoiska. To jest dobry człowiek. Możesz się przywitać się do filmiku.
Siemaneczko, hejka.
Lecimy dalej. Takie są te marki osobi normalne.
Czekaj, bo Nikolas nagrywa, nie będzie.
Nie, no nie, możecie się przywitać, może powiedzieć do kamery.
Siema.
Jak tam? Nagrywam ten relację z targów teraz sobie. Możemy mi pokazywać. Dużo vintage widzę. O, TNT. Easy Glow. A, używane są. Ale fajne, Easy Glow. Lecimy dalej. Muzyka spoko, mam nadzieję, że muzyki nie będzie problemu z nagrywaniem. Mamy też Bagiego.
Wiesz co, ostatnio
Nie przeszkadzamy mu. I z tyłu też widać punkt skupu, no klasa. Kolejne ziomale ich stoiska. Mogę pokazać? Mogę. Tutaj widzę, ziomek właśnie ma UV Air Force, coś fajnego to jest to. Jest światło dzienne. Światło dzienne, tak? To daje? Jak jest światło dzienne, to zmienia kolor, co nie?
Słoneczne.
Tak. Dodatkowo tu masz też taki do lodów foremkę. Mega fajna. Dostępne zamówienia. Ale jak coś, to dogadamy. Fajne stoisko, fajne parki, naprawdę. Lecimy dalej. Fajne stoiska. Fajniejszych par. Siemano. Mogę? Mogę?
Show and na Asicsy. Ktoś ma 4-4, dajcie znać, bym chciał kupić dla siebie. O, to dam znać na nie. Chłopaki mają używane buty, ale też fajne. Tutaj widzę, że jest ten bar. Tutaj mam niezłą selekcję. Takie buty chyba z outletu, ale fajne. To jest fajny vintage. Akurat to jest fajna koszulka. Ona niby droga jest. 5000 zł. College Dropout, jeżeli się nie mylę, to jest merch Kanye Westa. Mega. Mamy dalej wystawców. Czapki, o, fajne czapki. O. To jest ta czapka Atlanta, coś tam. Lecimy dalej. Mamy też stoisko Enrage. U nich był resell. Są chłopaki też z Łodzi, więc może kupować oni, to jest Instagram pewnie wszystko. To też marka chłopaków, zobaczcie sobie, fajna. I na miejscu, prawda, robicie, prawda? Tutaj.
Tak.
No, więc tutaj i linki będzie pewnie tutaj na ścianie. I chyba to tyle. Idziemy jeszcze dalej, przejdziemy. Taki mały, wiecie, mały tour po tych targach. Idziemy trochę dalej. Jak dla mnie targi są w miarę okej, o wiele mniej ludzi niż rok temu. Jak byłem w Gdańsku rok temu, to naprawdę było dużo ludzi, a tutaj nie ma jakoś mega dużo, ale zadowolony jestem. Udało się jedną parkę nawet i trochę kupiłem, więc jest super. Fajnie zrobili te dekoracje, jak zawsze hype taka. Tutaj każdy próbuje, ale nikomu się nie udaje za bardzo. Ajajajajajaj. Nie może tu chodzić, żeby ten. To przejdźmy jeszcze tam i tyle. I trzeba teraz to wszystko sprzątać. Nie jest bagi?
Miki.
O! Mikołaj, mam pytanie.
Siema.
Siema, Tymek.
Hello. Siema, siema.
Słuchaj, jest tak, no, to jest filmik, co ja robię relację, macie Bagiego.
No co tam? Dobra, let's go.
Jest na razie ban, ale myślę, że nie będzie banu za jakiś czas.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
W clickbaicie, jak się podoba target, okej?
Targi spoko. Pierwszy raz jestem na targach jako w ogóle nie wystawca. Bardzo fajny gdzieś tam, no pierwszy raz, nigdy w życiu nie byłem na targach jako nie wystawca. Bo od początku w ogóle targów, znaczy, no tak, kropka.
No oprócz chodzenia na targi.
Jako osoba odwiedzająca, zajebiście. Znaczy szczególnie najfajniejszy jest fakt tego, że no znam mega dużo osób jakby tutaj z osób, które są na targach i że jestem w stanie sobie pogadać, coś tam, nie wiem, podyskutować, przegadać jakieś tematy. Trochę biznesowe, trochę niebiznesowe, trochę ziomalskie. No i myślę, że totalnie, no przyszedłem tutaj 2 czy 3 godziny temu i cały czas mi się nie nudzi, więc tak bym podsumował.
I my się też poznaliśmy na targach, na Hype Markecie, co nie?
No, totalnie.
To w maju 2018, więc już dawna sprawa. Okay.
Dokładnie. Piękna data.
Wielkie dzięki. Trzymaj się, powodzenia wszystkim. O, dropsy tutaj. Pijajcie. To macie Tymka od... O, siemka.
Ej, Niko, wiesz, co jest najlepsze? Że okazało się, że za przejście tego jest 5 stów i wziąłem bluzę, a jemu disa za to, że mi powiedział, że takie coś jest.
Za co, za co?
Bo nie ogarnął.
Za co?
Za przejście tego.
5 stów? To jest Malin, on ma zawsze szczęście.
Tak? No, ja to przejdę.
No tutaj idziemy dalej. No i co? Chyba to już tutaj i to będziemy kończyć chyba. Więc to była taka mała, krótka relacja z targów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Moje zdaniem fajne targi były. Wreszcie mogę się zobaczyć sobie całość, a nie tylko z ręki. Dziękuję mojej siostrze kameraman i też ludziom, którzy pomagali. Subskrybujcie, łapki w górę, komentarze. Widzimy się w poniedziałek. Siema.
I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats and turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them and chalk up their body. Another one body that's just.